Hello, witam Was bardzo serdecznie, Wykopki w poszukiwaniu historii. Właśnie mam takie stare dwa obrazy. No i właśnie myślę o renowacji. Mamy tu wszystko, jest kompletne. Ramki drewniane, szkło. Yy. Z tyłu mamy starą bardzo, taka tektura, coś takiego, no, coś podobnego. Yy, mamy gwoździe, mamy te, komplecik jest. Na pewno nie będzie tyle roboty, co ten obraz, co renowałem dwa lata temu. Nie jest nawet tak zjedzony przez korniki, nie jest taki poszatkowany. No i na pewno będzie tak, co pierwsze się tu zrobi, no, usunie się te stare gwoździe, wszystkie. Później się delikatnie wyciągnie. Tak samo z tej strony się zrobi. Wyciągnie się obraz ze środka. Delikatnie się go taką nie mokrą, nie nawilżoną, nie taką drapiącą szmatką się przetrze. Może nawet taką do obiektywy po prostu się w lustrzankach taką antystatyczną przetrze się. Szyby pójdą do idealnego wymycia, bo tu mamy jeszcze szybę. Ramki pójdą do wyczyszczenia. Nie aż tak bardzo, lekkim papierem ściernym, takim nieinwazyjnym. No i zostaną pomalowane. No i obrazy będą miały drugie życie. Jak ktoś jeszcze też nie widział tamtego obrazu, co renowałem, odnawiałem, inaczej mówiąc, to pokażę. Oczywiście to, jak będę robił z tymi obrazami, myślę, że, że to będzie, no nie obiecuję, ale myślę, że to będzie sobota lub nawet piątek. No zobaczymy. Tak więc będzie to ładnie, ładnie wyglądało. A na pewno to nie wyląduje tam, gdzie miało wylądować. Tak więc możecie zostawić łapkę w górę, jeśli wam takie typu filmy się podobają, bo nie codziennie takie coś kręcę z odnawiania, z jakiejś renowacji.
Ale to musi dostać po prostu drugie życie. Tak więc trzymta się. Dzięki za oglądanie.